To w takim razie, skoro ten ślub już tak się zbliża wielkimi krokami, to zdradź nam, jak będzie wyglądała twoja suknia.
O. <laughs> Po pół roku dalej twierdzę, że nie zdradzę, <laughs> mimo wszystko. Będzie więcej niż jedna, dlatego też nie chcę się skupiać na tym, jak będzie wyglądała, bo zależy mi na tym, żeby każda była inna i żeby w ogóle nie miały elementów wspólnych, więc nadal uważam, że to powinna być niespodzianka zarówno dla wszystkich gości, dla mojego przyszłego męża i też dla fanów. Przed chwilą wrzuciłam zdjęcie na mojego Instagrama, gdzie zdradzam, że jestem po kolejnych przymiarkach, bo jestem tutaj właśnie prosto z przymiarek przybyłam. No i co? No i będzie to suknia od Wioli, na tym się skupiam i śledzę tak naprawdę wszelkie inspiracje związane ze ślubami, weselami. Wszystko zbieram.
Ej, a podróż ślubna? Jest już pomysł?
Pomysł jest, nawet już zaczęliśmy się rozglądać i raczej myśleliśmy wstępnie o jakichś ciepłych krajach typu Malediwy. Zawsze chciałam tam polecieć i teraz jest taka okazja, żeby spełnić to marzenie. Ale też zaczęliśmy się zastanawiać, czy czasem niedobrym rozwiązaniem byłoby wybrać się w jakieś miejsce, w którym możemy pozwiedzać, typu Nowy Jork, bo nigdy nie byliśmy. No i też na pewno to zwiedzanie z dzieciaczkami jest trudniejsze, więc zastanawiamy się, czy nie wykorzystać tej podróży wspólnej właśnie na taką podróż nastawioną na zwiedzanie. Albo może dwie. <laughs> Jeszcze nie wiemy, ale teraz skupiamy się zupełnie na innych rzeczach.
A powiedz mi jeszcze tak już kończąc, jeśli chodzi o prezenty ślubne, bo bardzo popularne jest na przykład to, aby zamiast kwiatów dawać kupony lotto albo jakieś rzeczy przekazywać dla domów dziecka bądź schronisk. Myśleliście o takim rozwiązaniu?
Przyznam szczerze, że zaskoczyłaś mnie pytaniem, bo nie zastanawiamy się w ogóle, jeżeli chodzi o prezenty ślubne. Myślę, że to nawet nie jest dla nas ważne, więc nie myśleliśmy o tym jeszcze. Mamy, tak jak mówię, inne problemy na głowie, noclegi dla gości i tak dalej, te transporty. Jest tego naprawdę bardzo dużo, bo wesele jest 600 kilometrów od mojego domu rodzinnego, więc no, jeszcze nad takimi szczegółami nie myślimy, na razie sprawy organizacyjne.